Siema, siema widzowie. Chciałbym pokazać wam moją bazę, którą zbudowałem. Tutaj było wejście, taka szczelinka była, ale teraz nie chcę jej otwierać, bo i tak jakiś mały bachor może to zrobić. Więc najpierw mamy pingwina, który siedzi w telewizji. On ogląda koty. Ma idealny Xbox. Było tutaj nie wiem, czy i tutaj mamy łóżko. Wygodne. Jakoś się da chyba. Się jakoś da. Tu jest pingwin. On zasłania. Ona zasłania tą szczelinę, a tu jest tajna baza, jakby dostali się do ciebie pracownicy, to ty tutaj wchodzisz i masz dwa ołówki, patrzysz się i układasz klocki. Na przykład robisz czołg. Nie wiem, czy to czołg, ale czołg z taką wielką, długą lufą. Działko. No. I się nie masz co nudzić. Powiem ci jedno. Tak. O. I kurde. Jak to? O, no, się tak trudno zrobić, ale tutaj ładny tu jest. Jakby chciało to tak tylko otwierać. Patrzcie. Ale i tak to troszkę wejdą. Muszę zrobić tak. Teraz też wejdą. Teraz ja się nie zmieszczę. Na kucaka też. Dobra, teraz na kucaka się zmieszczę. Na stojąco. No też. Ale i tak jest dobra baza. Dobra.